W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak w dwóch prostych krokach możesz zwiększyć współczynnik konwersji swojego sklepu internetowego. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Bartek Behrendt z tej strony. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony optymalizacji współczynnika konwersji, a w szczególności skupimy się na stronie produktowej, bo to ona jest najważniejsza i pewnie większość ruchu wysyłasz właśnie na stronę produktową, a jeśli nie wysyłasz na stronę produktową, to właśnie tam większość Twojego ruchu powinna lądować. A więc na początku odpowiedzmy sobie w ogóle na pytanie, ile wynosi wysoki współczynnik konwersji. I jest to uzależnione od średniej wartości zamówienia na Twoim sklepie, a więc dla przedziału między 0 a 500 zł wysoki współczynnik konwersji to jest powyżej 3%. Natomiast dla produktów między 500 a 1000 zł wysoki współczynnik konwersji będzie wynosił między 1, 1,5 do 3%, a dla średniego koszyka powyżej 1000 zł ten współczynnik konwersji na dobrym poziomie będzie wynosił w okolicach 1%. Oczywiście im wyższa średnia wartość zamówienia, tym niższy współczynnik konwersji. I to, od czego powinniśmy zacząć optymalizację współczynnika konwersji, to jest ankieta do Twoich klientów, dzięki której wyciągniesz kluczowe dla Twoich klientów informacje, które warto umieścić na tej stronie produktowej. I teraz przykładowe pytania, które warto zadać klientom właśnie w tej ankiecie, to jest: jak oceniasz dotychczasowe zakupy w naszym sklepie? Co sprawia Ci największą trudność podczas zakupów online, na przykład przy wyborze produktów? Jakie informacje o produktach są dla Ciebie najważniejsze podczas zakupów? Czy brakuje Ci jakichś informacji na naszych stronach produktowych? Jeśli tak, to jakich? Jak oceniasz łatwość poruszania się po stronie i znajdowania produktów? I co moglibyśmy jeszcze poprawić, aby ułatwić Ci zakupy? I odpowiedzi na pytania dadzą Ci ogromną wartość, którą będziesz mógł wykorzystać właśnie optymalizując strony produktowe. To, w jaki sposób najlepiej przeprowadzić taką ankietę, to jest po prostu zawrzeć ankietę w newsletterze do klientów, którzy złożyli zamówienie i zakomunikować, że w zamian za wypełnienie ankiety klient dostanie jakiś kod rabatowy albo że 10 klientów, którzy wypełnią właśnie ankietę, dostaną jakiś darmowy prezent. Jeśli podoba Ci się to wideo i chcesz być na bieżąco z tym, co dobrze działa w branży e-commerce, to koniecznie zostaw suba na tym kanale i lajka pod tym wideo, a dodatkowo jestem ciekaw, w jakiej branży prowadzisz sklep internetowy, także zostaw info w komentarzu. I teraz jak wiesz już, czego Twoim klientom brakuje na stronach produktowych, na co zwracają największą uwagę, co warto umieścić według Twoich klientów na tych stronach produktowych, to możemy przejść do projektowania struktury strony produktowej i teraz pokażę Ci dobrą strukturę, którą stosujemy u większości naszych klientów.
A więc tak jak widzisz, mam to rozpisane tutaj w formie takiego draftu. No i oczywiście zaczynamy od góry strony produktowej, czyli mamy tutaj zdjęcie produktu. Warto też dodawać zdjęcie produktu w jakimś kontekście, czyli na kimś albo jak ktoś używa tego produktu. Dobrze też sprawdza się krótkie wideo, które pokazuje produkt w działaniu. Następnie mamy część opisową, czyli oczywiście opinię i tutaj mam na myśli podsumowanie tych opinii, czyli jaka jest finalna ocena Twojego produktu. Jasna, konkretna nazwa produktu, następnie cena i najniższa cena z ostatnich 30 dni, czyli ten wymóg omnibus. Później mamy trzy kluczowe korzyści, wyróżniki bądź najważniejsze informacje o Twoim produkcie, a więc tutaj warto je po prostu u góry umieścić. Następnie pakiety produktowe, jeśli oczywiście jest to aplikowalne do Twojego produktu, natomiast to wpłynie też dobrze na średnią wartość koszyka. I przykład takiego pakietu produktowego to jest na przykład kup jeden produkt w standardowej cenie, kup dwa produkty w cenie pomniejszonej o 10% i dostaniesz też dodatkowo darmową dostawę i kup trzy produkty, a dostaniesz minus 15% i darmową dostawę. Czyli tutaj w tym trzecim pakiecie masz najlepszą wartość. Warto też poniżej podać próg darmowej dostawy i zaznaczyć, że ten próg darmowej dostawy jest osiągany w momencie, kiedy kupisz dwa produkty. Następnie przycisk dodaj do koszyka albo dynamiczny przycisk Apple Pay bądź Google Pay, dzięki któremu klient może jednym kliknięciem dokonać zakupu. Następnie pod przyciskami Call to Action, w jakim czasie jest wysyłany produkt, ile klient ma czasu na zwrot, informacje o płatnościach, czyli jakie bramki płatnicze obsługuje Twój sklep internetowy i informacja o możliwości odroczenia płatności bądź też rat. Klienci z tego w dzisiejszych czasach dużo korzystają. Ja sam korzystam z odroczonych płatności, także warto to umieścić na stronie produktowej i warto w ogóle coś takiego oferować klientom. Następnie opis produktu. Jeśli to jest aplikowane do Twojego produktu, to możesz ten opis podzielić na dla kogo to jest, dlaczego warto i jak działa ten produkt. Oczywiście dostawa, informacje o dostawie i zwrotach, tak aby klient, będąc na tej stronie produktowej, nie musiał przechodzić na jakieś inne strony, żeby dokonać decyzji zakupowej. Czyli trzymamy się tego, żeby ta strona produktowa zawierała wszystkie kluczowe dla klienta informacje, których potrzebuje, żeby dokonać decyzji zakupowej.
Często zadawane pytania też dobrze się sprawdza. No i jeśli to jest aplikowalne dla Twoich produktów, to można też pokazać efekty i opinie. Teraz chciałbym pokazać Ci trzy wysoko konwertujące strony produktowe, dzięki którym się zainspirujesz. A więc pierwsza strona produktowa to jest strona produktowa marki Kerin. Jak widzisz, mamy tutaj zdjęcie produktu w jakimś kontekście, później mamy zdjęcia produktów, packshoty, jest też wideo. No i część opisowa, tytuł produktu, kluczowe korzyści, opis, kiedy będą widoczne pierwsze efekty, dodatkowo więcej informacji, czyli też można sobie tutaj poczytać o tym więcej. Efekty naszych klientów i do tego GIF, który fajnie jakby to eksponuje w formie takich sliderów before and after. Następnie pakiety produktowe, które namawiają klientów do tego, żeby zostawiali więcej kasy na sklepie. Bezpłatna wysyłka, a w momencie, kiedy mamy ten pakiet kuracji 30-dniowej, to jest informacja, że bezpłatna wysyłka obowiązuje od właśnie kwoty 300 zł. Następnie dodaj do koszyka i dynamiczny przycisk płatności, natomiast on nie działa na komputerze moim, bo ja nie mam dodanego Apple Pay'a do mojego MacBooka, natomiast na mobilu on się rzeczywiście pojawia. Informacje o wysyłce, czyli kiedy zostanie zrealizowana wysyłka, jakie mamy tutaj możliwości pod kątem płatności, właśnie informacja o PayPo. Następnie wszystkie kluczowe informacje dotyczące tego produktu, czyli dla kogo on jest, jak on działa, skład, tabela składników, sposób użycia, informacja o dostawach i zwrotach i często zadawane pytania. Następnie sekcja z efektami, również z takim sliderem, bardzo fajna sekcja, opinie klientów, później od autora składu i inne rekomendacje produktowe. No bardzo fajna i przejrzysta strona. I przykład numer 2, czyli sklep w branży akcesoriów dla dzieci. Jesteśmy na stronie produktowej jakiegoś komina. Jak widzicie, zdjęcia tego komina w różnych kolorach. W momencie, kiedy wybieram konkretny kolor, to przeskakuje mi też zdjęcie. Krótki opis USP, czyli wartości tego produktu, tego sklepu. Dodaj do koszyka, kiedy jest wysyłane zamówienie. Następnie informacja o tym, że produkty są pakowane w ekologiczne opakowania. Informacja o bezpiecznych płatnościach, opis, skład. No tutaj, jak widzicie, ta sekcja opisowa nie jest tak rozwinięta jak w przypadku suplementu diety. Natomiast to jest produkt, który chyba każdy rozumie, więc jakby nie ma sensu tutaj się za bardzo rozwodzić. Jest to Krótkie, zwięzłe na temat konkretnie. I dalej mamy informacje dotyczące samego sklepu, czyli jakość potwierdzona certyfikatami, gdzie to jest wyprodukowane i informacja o materiałach. Później kawałek o sklepie, często zadawane pytania i propozycje produktów komplementarnych, a niżej opinie o sklepie. I trzeci przykład, balsam skóra. I jak widzisz tutaj, jeśli chodzi o galerię, to tutaj mamy już efekty przed i po. Też fajnie to działa i od razu klient nie musi scrollować, może sobie przesunąć i od razu widzi efekty przed i po. Kluczowe korzyści płynące ze stosowania tego produktu, bundle produktowe i tutaj właśnie najczęstszy wybór podkreślony, gdzie jest darmowa dostawa, duży przycisk kup teraz, informacja o czasie dostawy, o tym, od jakiej kwoty jest darmowa dostawa, jak są realizowane zamówienia, gwarancja satysfakcji, też bardzo fajny element i informacje o składnikach i alergenach. Następnie tutaj smaki w fajnym takim sliderze. Dlaczego klienci pokochali ten produkt, też USP tego produktu i jasno rozpisane, jakie problemy rozwiązuje ten produkt. Więc mamy codzienne problemy skórne, objawy dermatologiczne, kłopoty ze skórą maluchów, kłopoty ze skórą pupili, bardzo fajnie rozpisane. Tutaj dla social proofu, gdzie mówią o tym produkcie. No i oczywiście opinie, a poniżej często zadawane pytania plus powiązany produkt. No dobrze, i właśnie przeszliśmy przez trzy fajne strony produktowe. Mam nadzieję, że będą one dla Ciebie fajną inspiracją. Natomiast jeśli szukasz kogoś, kto pomoże Ci zwiększyć współczynnik konwersji w Twoim sklepie internetowym, to poniżej w opisie zostawiam link do kontaktu z nami. Tymczasem wielkie dzięki za obejrzenie dzisiejszego wideo i do zobaczenia w kolejnym. Hej!